Zaczynamy, proszę Państwa, oficjalną konferencję prasową ENERGYLANDIA Press 2022, w której to podsumujemy to, co się działo w okresie wiosny, lata i jesieni, czyli dotychczasowego sezonu, który cały czas trwa do końca tego miesiąca i jeszcze dłużej, o czym powiem za parę chwil. Proszę Państwa, nasz kalendarz zawsze jest pełen wydarzeń. Każdy rok rozpoczynamy od pierwszego wydarzenia, czyli od otwarcia sezonu, które w tym roku także nastąpiło 2 kwietnia. I tutaj spragnieni rozrywki goście w końcu mogli przejechać się na swoich ulubionych rollercoasterach, na karuzelach, na zjeżdżalniach, na tym, co sprawia wielką, wielką frajdę. Ale mogli także wejść do naszych teatrów, w których to artyści, których przed chwilą Państwo mogli zobaczyć, także się prezentowali i rozpoczęli razem z nami nowy sezon 2022. Proszę Państwa, największą radość chyba dają dzieci, a 1 czerwca co roku prezentujemy Kinderparty, celebrując Dzień Dziecka. U nas w tym roku trwał nie jeden, nie dwa, nie trzy, lecz 4 dni. 4 dni świętowania, podczas których rozdaliśmy dziesiątki tysięcy gadżetów dla najmłodszych. Były też specjalne, dodatkowe atrakcje. A piątego dnia, czyli 5 czerwca, odbył się u nas finał akcji Dobry Hashtag. Organizatorzy tej akcji charytatywnej stwierdzili, co jest prawdą, że Energylandia kojarzy się tylko z pozytywnymi treściami, no to skoro taka akcja miała mieć miejsce, to tylko w Energylandii. Proszę Państwa, Na początku roku mówiliśmy o tym, że to będzie rok nowości, że to będzie rok, to będzie sezon, w którym zaprezentujemy aż 17 nowych atrakcji. I tak też się stało. Prezentowaliśmy właśnie takie wizualizacje, między innymi koła młyńskiego Wonder Wheel, a także rozbudowy naszego modułu wodnego, czyli strefy Bamboo Bay. Te wizualizacje prezentowane w pierwszym etapie naszego sezonu w końcu stały się faktem. W końcu zaczęły rosnąć i dokumentowaliśmy budowę między innymi koła młyńskiego, prezentując nie tylko w naszych social mediach, ale w różnego rodzaju wysyłkach prasowych, którymi Państwa raczę, jak wyglądał postęp naszych prac. Staraliśmy się być na bieżąco z Państwem, aż w końcu 28 czerwca zaprosiliśmy Państwa na premierę właśnie tych dwóch, powiedzmy, fantastycznych części naszego parku. Strefa Smoczych Gród, w której wyrosło koło młyńskie Wonder Wheel, 54-metrowa konstrukcja z 30 gondolami, które latem dają dużo ochłody, bo są klimatyzowane, a jesienią i zimą dają możliwość ogrzania się, a bez względu na warunki atmosferyczne można podziwiać niesamowity widok. No i właśnie 28 czerwca nastąpiła też premiera 16 zjeżdżalni zróżnicowanych, zdywersyfikowanych. Można tutaj jeszcze wiele określeń powiedzieć na ten temat. Ważne jest to, że sprawiają radość wszystkim, i dzieciom, i dorosłym. I to właśnie dzięki tej instalacji już największy akwapark w Polsce, który znajduje się u nas, poszerzył się do 5 hektarów, bowiem niecały hektar nam przybył. Łącznie mamy 36 zjeżdżalni, w tym 5 zjeżdżalni w Exotic Island, 12 w Tropical Fun, 16 w Bamboo Bay, no i 3 zjeżdżalni w tej pierwszej części, czyli w Big Milk Water Park. To potężny teren, który daje możliwość opalania się, zażywania kąpieli słonecznych, no ale przede wszystkim wodnych, dzięki właśnie tym zlokalizowanym basenom, a jest ich aż 5 o różnej głębokości, od 20 do 140 centymetrów. To nasz moduł wodny, który bardzo, bardzo się spopularyzował, a my wychodzimy naprzeciw oczekiwań naszych gości i staramy się sprawiać wielką radość, wielką frajdę, właśnie budując takie instalacje wodne. No i sama ilość leżaków też jest imponująca, bo aż 7000. Troszkę ich przybyło, do tego piaszczysta plaża. To wszystko zaczęło się w 2016 roku. Wróćmy chwileczkę do tego czasu, bo to właśnie wtedy, można powiedzieć, testowo otworzyliśmy Water Park po to, by każdy gość mógł, kupując jeden bilet, dostać się do dwóch parków. Do parku rozrywki i do parku wodnego. Wróćmy raz jeszcze pamięcią do 28 czerwca, do prezentacji Naszego nowego koła młyńskiego Wonder Wheel. Ja powiem tylko tyle, że widok z tego koła młyńskiego jest na pewno zapierający dech w piersiach. To jedyna taka możliwość, by móc podziwiać niepowtarzalną, panoramiczny widok na cały park rozrywki Energylandia, no ale także na Dolinę Karpia, w której się znajdujemy. No i pasmo Beskidów, które także w oddali jest widoczne, a przy dobrej przejrzystości powietrza nawet widać Babią Górę. No ale to, co jest istotne, to także to, że widać kawałek Śląska w oddali, ale przede wszystkim w bliższej perspektywie widać cieszących się i radujących gości na pobliskich rollercoasterach Majan oraz Zadra, ale także na mniejszych atrakcjach w strefie Smoczy Gród. A podczas nocy, podczas Magic Night można było podziwiać niesamowite koło młyńskie, a z koła młyńskiego cudowną iluminację naszego parku, ale o tym jeszcze będę mówił nieco później. To jest ważne, to jest istotne także, że doszła nam jedna atrakcja w strefie Smoczy Gród. Wracając do kalendarza, to co się działo w tym roku, to także celebracja siódmych urodzin. Siódmych urodzin, podczas których rozdaliśmy sporo gadżetów dla ludzi, którzy zdecydowali się właśnie wtedy przyjechać do Energylandii. No ale siódme urodziny to także czas podsumowań dotychczasowych inwestycji, dlatego prezentujemy mapę i spójrzcie Państwo, jak obrys Energylandii się zmieniał na przestrzeni lat, jak rosła Energylandia, jak samo wejście zmieniło się w roku 2017. Tak naprawdę każdy z naszych gości, i dzieci od drugiego roku życia, i dorośli, i seniorzy mogli czuć się u nas komfortowo, bo pojawiały się kolejne nowości. Aż w końcu w 19 roku przeszliśmy poza strefę Zatora aż do miejscowości Przeciszów i to tam wyrosły nam strefy Smoczy Gród i Aqualandis. No i oczywiście nie zapominamy o naszych nowościach, o których już nieco mówiłem i które będą prezentowane w najbliższym czasie. To, co istotne w kalendarzu, to Magic Night, który rozpoczęliśmy 16 lipca, czyli tuż po naszych urodzinach. To była pierwsza z zaplanowanych 7 edycji właśnie tego nocnego świętowania. Mogliśmy poczuć niesamowity wieczorny klimat, iluminację naszych atrakcji, rollercoasterów, zjeżdżalni, karuzeli, specjalne dodatkowe pokazy, pokazy fajerwerków, show, no i oczywiście towarzysząca zabawa w strefie wodnej Water Park. To właśnie tam odpowiednio dobrana taneczna muzyka. No a zwieńczeniem każdego Magic Night była jedyna wyjątkowa świetlna parada, która przeszła przez cały park, a przy wyjściu mogliśmy jeszcze cieszyć się tak zwanym endingiem, czyli specjalnym pokazem. Proszę Państwa, te 7 lat to także 10-milionowy gość, który odwiedził Energylandię. To była pani Monika, nauczycielka z Opola, która już czwarty raz spontanicznie odwiedziła nasz park rozrywki.
Wybrała się z mężem i z dziećmi. Jako 10-milionowy gość wraz ze swoją rodziną może cieszyć się teraz nielimitowanym wejściem do Energylandii, ponieważ rodzina otrzymała bilety roczne. Co ciekawe, kupując bilety do Energylandii, pani Monika skorzystała z bonu turystycznego, co nas bardzo cieszy i ta możliwość, ta sposobność cały czas funkcjonuje, między innymi dzięki intuicyjnej stronie bon.energylandia.pl. Wróćmy, proszę Państwa, do wydarzeń. Za nami Polska Złota Jesień, która trwała od 5 września do 9 października. No i tutaj znowu wychodząc naprzeciw oczekiwań naszych gości, postanowiliśmy połączyć to z Oktoberfest, ponieważ to budziło duże zainteresowanie, więc strefę Smoczy Gród zaaranżowaliśmy w monachijskim klimacie, po to, by kojarzył się właśnie z tym świętem, a cały park został przyozdobiony 100 tysiącami różnego rodzaju kunsztownie przygotowanych aranżacji, dekoracji przez nasz zespół. No i Halloween Time, czyli okres, w którym aktualnie się znajdujemy, który trwa do końca tego sezonu jesiennego, czyli do niedzieli. To czas, w którym można także skorzystać z domów strachu. Tych domów mamy aż 4. Trzy z nich znajdują się w strefie grozy w Smoczym Grodzie. Tam jest ekstremalnie, ale mamy też lżejszą wersję dla dzieci tu nieopodal w Monster House. Ale to, co jest istotne, to to, że my nie kończymy zabawy mimo kończącego się sezonu. Już od 26 listopada zapraszamy Państwa na zupełnie inną aranżację, na przedświąteczny klimat, na największy w Polsce ogród świateł, który właśnie tutaj zostanie zaaranżowany. To jest modne, to jest trendy, a jak wiecie, Energylandia nie tylko wyznacza trendy, ale podąża także za nimi. Stąd też budowa właśnie takiego przedsięwzięcia. Poza tym bożonarodzeniowy jarmark oraz specjalnie przygotowane pokazy oraz nowości, które są tylko i wyłącznie zimą, czyli na przykład duże lodowiska, w których aktualnie znajdują się domy strachu. To właśnie to samo miejsce. Będziemy mieć także przygotowane specjalne pokazy, nie tylko dla dzieci. Podczas tych pokazów będzie można nie tylko dekorować pierniki, ale w tym roku także przygotowywać bombki oraz specjalne świąteczne listy. No i nie mówiąc już o tym, że to wszystko będzie pięknie oświetlone, bowiem godziny Winter Kingdom są nieco inne, nie od 10, a od 11 zaczynamy zabawę. I nie do 18, lecz do 19. A to, co najbardziej jest kuszące, to cena. Cena, która jest dużo niższa. Ale o tym jeszcze nieco później. Nagrody, które w tym roku udało nam się uzyskać, to m.in. certyfikat dobrych praktyk, nagroda Grossi Cracoviensis Narodowego Banku Polskiego, nagroda ekonomiczna, nagroda Optymista Roku w kategorii miejsca dla naszego parku i Coaster Madness 2022 dla rollercoastera Zadra. No i to, co budzi duże zainteresowanie, to strefa Sweet Valley, czyli Słodka Dolina. I pamiętacie Państwo, jak kusiliśmy tymi pięknymi, słodkimi wizualizacjami, które prezentowaliśmy nie tylko w social mediach, ale podczas wysyłki materiałów prasowych. Te piękne obrazki w końcu zmieniły się w wybudowane budynki, w piękne elewacje, które za chwileczkę zobaczymy. To, co jest ciekawe, to potężny teren, który prezentował się w poszczególnych etapach właśnie tak, jak widzimy na obrazkach. Proszę Państwa, 4 hektary nowej powierzchni zagospodarowane 10 atrakcjami, w tym, uwaga, aż 2 rollercoastery. A pamiętacie Państwo, że jesteśmy parkiem rollercoasterów numer 1 w Europie, czyli w żadnym innym parku rozrywki na Starym Kontynencie nie ma takiej ilości rollercoasterów jak właśnie u nas. A jest ich 18. Jeśli dodamy te dwa, które znajdują się w strefie Sweet Valley, to będziemy parkiem rollercoasterów numer 1 na świecie. Jak łatwo liczyć, będziemy mieć 20 tego typu atrakcji. A w samej strefie karuzele wyjątkowe, między innymi filiżanki, których wcześniej nie mieliśmy, a zatem będzie można doznać zawrotu głowy w nieco może przy mniejszej prędkości. Będziemy mieć także farmę z cukierkami. Wszystko będzie zaaranżowane w taki słodki klimat, w słodką dekorację, co spodoba się w szczególności dzieciom, bo ta strefa jest dedykowana dla dzieci, dla całych rodzin. To taki łącznik między strefą Smoczy Gród a strefą Aqualantis, która będzie wypełniona familijnymi atrakcjami, w tym między innymi rollercoasterem Honey Harbour, który śmiga i daje wiele radości. Jak potężna jest Energylandia, można mówić wiele. Park rollercoasterów numer 1 w Europie, już wkrótce numer 1 na świecie, flagowe rollercoastery, o których usłyszał cały świat. No ale jeśli spojrzymy na obrys parku, to możemy wziąć pod uwagę 70 hektarów, w których znalazłyby się znane na całym świecie budowy, miejsca, na przykład największy w Europie rynek. Ile razy by się u nas zmieścił? Aż 17 razy. A jeżeli weźmiemy popularny na całym świecie stadion Wembley, to 100 takich stadionów możemy ulokować w Energylandii. Koloseo ma 2 hektary, a Energylandia zmieściłaby 35 właśnie takich. Jezioro Bukowo, największe w Polsce, 4,5 razy zmieściłoby się u nas. No i miasto państwo Watykan. Aż dwa takie moglibyśmy pomieścić w Energylandii. Tak duża, tak potężna jest Energylandia, ale my nie mówimy stop, ponieważ przed nami kolejne etapy rozwoju i budowa kolejnych stref, kolejnych atrakcji, tak by Wypełnić te obiecane 200 hektarów, które mamy w planie. A to, co jest istotne teraz, dzisiaj, now, to zaproszenie Państwa na Winter Kingdom, czyli na zimową, zupełnie inną odsłonę Energylandii, która będzie dostępna od 26 listopada aż do przyszłego roku, aż do 8 stycznia 2023 roku. Energylandia będzie czynna od 26 listopada aż do 8 stycznia w godzinach od 11 do 19.
Okres świąteczno-noworoczny w takim razie, jak w święta, jak w Sylwestra.
Nasz kalendarz został dostosowany do potrzeb naszych gości, wychodząc naprzeciw oczekiwań. Zaprezentowaliśmy go na naszej stronie energylandia.pl. Będzie oczywiście przerwa świąteczna i przerwa noworoczno-sylwestrowa, natomiast w te dni, kiedy przed świętami lub po świętach będziemy chcieli spędzić czas z rodzinami, Energylandia będzie otwarta.
To także ostatnie rekordy odwiedzających. Ile osób odwiedziło Energylandię w ostatnim czasie?
Warto pamiętać o tym, że sezon cały czas trwa, więc będziemy dokładnymi danymi chwalić się po zakończeniu sezonu Winter Kingdom, czyli po 8 stycznia. Możemy powiedzieć tyle, że udało nam się utrzymać tendencję z poprzedniego sezonu. Jest dobrze, jest zadowalająco. Cieszymy się, że możemy witać każdego dnia uśmiechnięte twarze dzieci, rodzin, wszystkich, którzy są spragnieni dobrej zabawy.
Czy wiemy, ile w tamtym roku osób odwiedziło Energylandię i jaki wpływ na to miał bon turystyczny?
Zeszły rok, rok 2021 był rekordowy. To między innymi dzięki naszym atrakcjom, których cały czas przybywa, ale także istotnym jest program bonu turystycznego, który pozwolił wielu rodzinom na skorzystanie z naszego parku rozrywki. 1 850 000 gości to liczba gości, która nas odwiedziła w poprzednim sezonie. Liczymy na to, że w kolejnych latach tych gości będzie jeszcze więcej. Cały czas inwestujemy, cały czas prezentujemy nowe atrakcje. Cieszę się, że w przyszłym roku, w przyszłym sezonie na pewno będziemy mogli latem zabawić się na naszych atrakcjach w Słodkiej Dolinie Sweet Valley.
Ja jeszcze dopytam o sezon zimowy. Te najważniejsze atrakcje, najszybsze będą oczywiście dostępne zimą.
Większość naszych atrakcji, roller coasterów, atrakcji stacjonarnych będzie przygotowana. Mamy opracowane między innymi po zeszłej zimie specjalny system przeglądów, wymian materiałów eksploatacyjnych, tak by dostosować je do warunków zimowych i będziemy mogli cieszyć się 80 atrakcjami w sezonie Winter Kingdom. Także tych atrakcji będzie naprawdę sporo.
Ja muszę jeszcze zapytać, jak inflacja wpływa na funkcjonowanie parku?
Na pewno ostatnie dwa, w zasadzie można powiedzieć 3 lata były bardzo nieprzewidywalne dla całej branży turystycznej. Natomiast cieszymy się, że udaje nam się utrzymywać tendencje Tendencję, można powiedzieć, wzrostową, utrzymanie się tego dobrego kursu na turystykę i na przyjazd do Energylandii.
Ile będą kosztować bilety w sezonie zimowym? Bo tak wspominałeś, że chyba będą tańsze.
Zgadza się. Mamy przygotowane dużo tańsze bilety niż aktualnie w sezonie wiosenno-letnio-jesiennym. Bilety zimowe będą w dwóch cenach. Cena biletu normalnego to 99 zł, natomiast cena biletu ulgowego 20 zł mniej, czyli 79 zł. Natomiast co jest istotne, będziemy mieć także w stałej ofercie tak zwane happy hour od godziny 15. Wówczas już od 49 zł będzie można przyjechać do Energylandii. Mowa o bilecie ulgowym. Raptem 10 zł więcej będzie kosztował bilet normalny, czyli 59 zł.
Podsumowywałeś tegoroczny sezon, kilka nowości się pojawiło, jakbyś mógł jeszcze raz nam przypomnieć, jakie konkretnie.
Ten rok był rokiem nowości, 17 nowych instalacji, wśród nich pokaźnych rozmiarów koło młyńskie Wonder Wheel, 54-metrowa konstrukcja z 30 gondolami, które latem dają wytchnienie dzięki klimatyzowanym kapsułom, a gdy już jest nieco chłodniej, czyli jesienią i zimą, ogrzewają naszych gości, a bez względu na warunki atmosferyczne dają niesamowitą możliwość podziwiania panoramicznego widoku na park rozrywki, na pasmo Beskidów, na Dolinę Karpia, w której się znajdujemy, no i nawet kawałek Śląska.
Ale też Bamboo Bay.
Ale także Bamboo Bay, tak, czyli 16 zjeżdżalni, rozbudowany już największy aquapark w Polsce, w którym aktualnie mamy 36 zjeżdżalni, w tym 16 nowych. W całej strefie mamy 5 basenów, 7000 leżaków. To można powiedzieć upragniona strefa w okresie wakacyjnym, czyli summertime.
Czy w przyszłym sezonie możemy spodziewać się uruchomienia Sweet Valley?
Tak, w przyszłym roku będziemy już na pewno mogli cieszyć się z 4 hektarów nowych powierzchni Energylandii, czyli strefa Sweet Valley wyposażona w 10 nowych urządzeń, w tym w 2 rollercoastery.